Kurczę, no fajnie ta piłka wygląda. Barca, Barca, Barca. Siemanko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Qesek. Dzisiaj lecimy do Barcelony, do mojego ukochanego klubu. Przede wszystkim, żeby zobaczyć stadion, muzeum, zobaczyć 6 złotych piłek Leo Messiego, no i pokazać Wam, jak to wszystko tam się prezentuje i czy rzeczywiście opłaca się lecieć. Zanim jednak tam wylądujemy, chciałbym Was poinformować, że partnerem mojego kanału i tego odcinka są legalne zakłady bukmacherskie Superbet. Uwaga, z kodem QESEK20 dostaniecie naprawdę fajny bonus. Wszystkie informacje są zawarte w opisie, dlatego pełnoletnich widzów zapraszam tam właśnie na dół. A teraz lecimy. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał klikając taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Wylądowaliśmy w Barcelonie, najpiękniejsze miasto na świecie. Tutaj znajduje się najpiękniejszy stadion na świecie, a jeszcze co jest tutaj najlepsze? Najlepszy klub na świecie. Więc jesteśmy w Barcelonie, pojedziemy na Camp Nou, zobaczymy, jak to się tam prezentuje. Może wejdziemy do sklepu kibica, ruszymy jeszcze w centrum miasta, żeby trochę pozwiedzać. A teraz zamawiamy jakiegoś Ubera. Taksówek się nie opłaca brać, więc zawsze zamawiajcie tego hiszpańskiego. Za 3 minuty przyjdzie nasz Uber, ale teraz historia dla widza. Tam stoi nasz Cabify, którego wcześniej zamówiliśmy, tylko go zatrzyma policja. Piszcie propozycję, dlaczego go zatrzymali w komentarzu.
Piszcie propozycję, jaką dostanie karę.
Nigdy jeszcze nie byłem na stadionie Barcelony, więc jest okazja, więc postanowiłem, że po prostu tam pojedziemy. Co prawda byłem już kiedyś w Barcelonie razem z Pumą na evencie, wtedy była premiera nowych korków, był wtedy Suarez jako piłkarz Barcelony, był Griezmann jako już też piłkarz Barcelony, więc gdzieś tych piłkarzy zobaczyłem, ale na Camp Nou nie byłem, dlatego ciśniemy. No jestem ciekaw, jak ten stadion wygląda i się prezentuje na żywo, tam wchodzi bardzo dużo kibiców, ale przede wszystkim chcę też wejść do sklepu kibica i kupić jakąś pamiątkę, żeby coś fajnego mieć właśnie z tego miejsca. Dojechaliśmy pod Camp Nou. Proszę bardzo, tutaj wejście, zaraz tam idziemy, tylko czekamy na zielone światło. Tam się znajduje stadion, zobaczcie, zobaczcie, ja mega się jaram, bo pierwszy raz go widzę na żywo. Zaraz podejdziemy bliżej i zobaczymy, jak wygląda Święta Ziemia. Ale czad, serio, no kurde, no mega miejsce. Już mi się podoba. Zostajemy tutaj jednak, możemy te bilety sprzedać. Jeśli chcecie odkupić bilety na lot do Polski, to piszcie na priv. Widzowie, tak jak widzicie, jest stadion Camp Nou. To jest taki smaczek tej całej podróży, nie? Był mecz, było zwiedzanie Sewilli, Bari, ale no to wiecie, to jest taka wisienka na torcie albo truskawka, jak już kto woli. Ale naprawdę no stadion prezentuje się mega. Jeszcze pewnie go obejdziemy, żeby zobaczyć jego ten największy urok, bo tutaj nie widać tej wysokości, wiecie. Tutaj jest ta właśnie mniejsza trybuna, a z tyłu znajduje się ta wyższa, więc postaramy się podejść, jeśli to będzie w ogóle możliwe, właśnie z drugiej strony.
Nie no, nie nagrane, kurwa no.
Powtórz, powtórz, jeszcze raz.
Nie da się tego powtórzyć, to była akcja życia. Tak rękę, jakby co, jak nie wyjdzie, tak rękę trzymałem, rzuciłem tak i mi wpadło od razu tak w łapę.
No. Dla widza, dla widza.
Nawet nie patrzyłem. I teraz jeszcze raz.
<laughs> Wtedy wyszło płynniej, ale szkoda, że to się nie nagrało.
Ale wtedy tak mi od razu wpadło w łapę, no.
Wbijamy, żeby zrobić tour po Camp Nou. Możemy tutaj zobaczyć muzeum, a także trybuny, więc zaraz pokażę Wam, jak to wszystko będzie wyglądać. Jeszcze informacja, że jeden bilet nas kosztował 23,50 euro. Tutaj możecie sobie, jeśli przyjedziecie, kupić także to za pomocą zniżki studenckiej, więc wydaje mi się, że to jest naprawdę spoko opcja. Ja jestem wielkim fanem Barcelony, więc tego nie mogę odpuścić. Wchodzimy. Na początku znajdujemy się w pomieszczeniu poświęconym Johanowi Cruyffowi, całe pomieszczenie. Na starcie chciałbym Wam pokazać złotą piłkę, która no kiedyś się, jak widzicie, różniła. On wygrywał złotą piłkę i muszę Wam powiedzieć, że to pomieszczenie naprawdę robi duże wrażenie. Fajnie, że Barcelona zrobiła coś takiego, że poświęciła takiemu piłkarzowi jak on, takiej legendzie klubu, tyle miejsca, że ludzie mogą przyjść, pozwiedzać. Tutaj widzimy jeszcze pamiątkową replikę z wygrania Copa de Europa. Proszę bardzo. Chyba każdy z piłkarzy dostał po prostu taką replikę małą Pucharu Ligi Mistrzów. Chyba tak to można spokojnie odmienić. No i widzimy jeszcze tutaj mały kącik. Fajnie to jest naprawdę zrobione. Tutaj w tle leci muzyka, przewijają się zdjęcia. Jest też także wiele zdjęć pamiątkowych i zaraz Wam pokażę najciekawsze rzeczy właśnie z tego pomieszczenia. Widzicie, zobaczcie w ogóle te buty, nie? W nich grał Ricardo Zamora, był to bramkarz Barcelony w latach 1918-1922. No i jeszcze raz pokaż te buty, ale zobacz, jak to wygląda. Przecież to jest jak jakaś podkowa od konia ta podeszwa, nie? Wiecie, o co chodzi? Weź z tym biegaj. Ciekawe, ile one ważyły. Tutaj chyba nie jest napisana taka informacja, a szkoda, bo jestem bardzo ciekawy właśnie, jakby w takich butach się grało. Może kiedyś takie przetestuję i porównamy sobie tutejsze, teraźniejsze może buty do tych, co kiedyś grali piłkarze, ale wydaje mi się, że tam przecież piłki, no, nie było to najlepsze. Pozwolę sobie zdjąć maskę, bo tutaj nikogo w pobliżu nie ma. 6 <laughs> złotych butów Leo Messiego. No w ogóle to jest liczba niesamowita. Sezonów już tutaj Wam nie będę wymieniał, ale możemy zobaczyć ostatniego złotego buta z sezonu 2018-2019. Ile on wtedy goli strzelił? Jest tutaj napisane? 36 goli. Ustrzelił wtedy 36 goli Leo Messi. No ładnie się prezentuje. Chciałbym takiego u siebie w pokoju mieć, przydałby się tam do studia.
No i ulubione pomieszczenie, moje już tutaj, od razu mi się spodobało, złote piłki Leo Messiego. Ich ma 6, czyli podobnie jak liczba złotych butów. Ostatnia w sezonie 2019 została mu podarowana. Co ciekawe, każda ma inną podstawkę. Ja przedtem tego nie widziałem na tych zdjęciach i na przykład o tym nie wiedziałem, ale teraz jak już jestem blisko, oczywiście to są repliki, to widzę. Pierwsza sezon 2000, znaczy rok, za rok, bo to się daje za rok, a nie za sezon, za rok 2009. No jeden z najlepszych piłkarzy w historii piłki, nie? Więc naprawdę, naprawdę mega. I kurczę, no fajnie ta piłka wygląda. Teraz czas pokazać Wam to, co jest tutaj najcenniejsze, jeśli chodzi o piłkę klubową. Puchary za Ligę Mistrzów. Barcelona ma ich 5. 1991, 1992, 2005, 2006 to była naprawdę bardzo fajna kapela, ale przejdźmy dalej. 2008, 2009 i tutaj, kiedy właśnie ja zacząłem oglądać FC Barcelony, był to finał z Manchesterem United, dobrze mi pamiętany, 2-0. Barcelona wtedy właśnie wygrała, ale zobaczmy skład. Victor Valdes, Carles Puyol, Yaya Touré, Gerard Piqué, Sergio Busquets, Xavi Hernandez, Andres Iniesta, Messi, Thierry Henry i Samuel Eto'o. No to był naprawdę bardzo mocny finał i właśnie to jest puchar z tego meczu, coś doznałem tej takiej miłości do Barcelony. Wtedy tam strzelał chyba właśnie Eto'o i Leo Messi, Messi z główki. To tak mi się właśnie kojarzy. Puchar z sezonu 2010-2011 za wygranie Ligi Mistrzów i ostatnie trofeum Ligi Mistrzów. Sezon 2014-2015, ale te trofea wydają mi się w telewizji moim zdaniem większe, ale naprawdę są bardzo ładne. A i jeszcze zobaczcie, tutaj trofeum za sezon 2021-2022, więc musicie sobie to wyobrazić, bo to po prostu będzie tutaj. Teraz mogę zobaczyć trybuny i stadion na żywo. Wydaje mi się, że większe wrażenie by robił, jakbyśmy byli na murawie, byśmy widzieli tą wysokość. Teraz jesteśmy tak jakby w połowie tego stadionu, ale i tak on jest wielki. Widać teraz, że trwają tu jakieś prace. Na trybunach są wymieniane krzesełka, na murawie też właśnie ściągają murawę, czy tam coś łatają, nie wiem co dokładnie robią, bo po prostu się nie znam. Ale stadion robi na mnie pozytywne wrażenie i teraz bardzo <laughs> mnie ciągnie, żeby przyjechać tutaj na mecz FC Barcelony. Czy to będzie mecz w La Liga, czy to będzie Liga Mistrzów, czas pewnie pokaże. Jesteśmy teraz w szatni na Camp Nou. Nie jest to oczywiście szatnia FC Barcelony. Nie wiem też, czy to jest szatnia gości, bo nie ma tu takiej informacji, ale zobaczcie. Jacuzzi jest, chillowanie po meczu pewnie wjeżdża. Są prysznice z jednej i z drugiej strony, więc jak najbardziej spoko. Ale dużym plusem jest to, że ona jest po prostu wielka. Zobaczcie, ile tutaj jest miejsca, żeby usiąść sobie. W tą szafę to ja na tydzień bym się spakował.
Barca, Barca, Barca. Mały update, znajdujemy się teraz trochę niżej. No i rzeczywiście teraz widać rzeczywiście tą wysokość trybuny. I jeszcze na środku jest ten standardowy pająk, na którym jeździ kamera, ale fajną rzeczą są pamiątki. Można czajcie kupić tutaj murawę, na przykład. To kosztuje 50 euro, ale jeśli ktoś chce wydać mniej sianka, mniej kasy, to można na przykład kupić sobie taki magnes z fragmentem murawy, ewentualnie taki. Nie wiem, czy się opłaca, ale może wezmę sobie taką pamiątkę, żeby mieć fragment Camp Nou u siebie w domu. To jest sama góra tego sektora? Nie, jeszcze wyżej idzie.
Mam nadzieję, że my nie idziemy jeszcze wyżej.
<laughs> Ja tak samo. Po schodach wchodziliśmy, no normalnie, no tak jeszcze wysoko chyba nigdy nie wchodziłem. Pomijając fakt, że w ostatnie dni zrobiliśmy z 80 tysięcy kroków, to jeszcze musieliśmy wchodzić po schodach, które mają 100 metrów do góry, ale było warto. Piękny widok, bardzo, bardzo nam się podoba. Zaraz lecimy na samolot i samolotem kierujemy się już do Warszawy. Bardzo fajnie było zobaczyć Camp Nou z perspektywy trybun. Fajnie było przejść przez to muzeum, które jest naprawdę wielkie. Jeśli będziecie w Barcelonie i macie wolne 23 euro i 50 centów, no to wbijajcie koniecznie, bo to jest bardzo spoko opcja, żeby właśnie sobie pozwiedzać, przy okazji się też czegoś dowiedzieć, a jeśli nie, no to widzieliście to wszystko na filmie i może to Wam wystarczy. Wróciłem z Barcelony, dajcie znać, jak Wam podobało się Camp Nou. Kto wie, może niedługo uda się polecić na mecz, może Barca Real, to byłoby na pewno super spotkanie. Chciałbym Was jeszcze zaprosić na kanał Superbet, tam pojawił się odcinek z moim udziałem. Rozmawiamy o tym, dlaczego Leo Messi stracił 50% wynagrodzenia w FC Barcelonie. Link do tego kanału znajduje się w opisie tego filmu. Zachęcam Was jeszcze do zostawienia łapy w górę, do subskrypcji mojego kanału. Klikajcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siemano! I pamiętajcie o bonusie Qesek 20. Cześć!